Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, mamy dzisiaj ostatni dzień września, jest to 30 dzień września, jest to piątek. Mamy dzisiaj Dzień Chłopaka. Okej, drogie panie, wszystkim chłopakom złóżcie dzisiaj życzenia. Dzień country, w sensie nie, że wsi, tylko dzień muzyki country. Bardzo lubię muzykę country, naprawdę polecam. Dzień podcastów. To w ogóle też polecam wam podcast Historie Potłuczone. Świetny podcast w ogóle jest, naprawdę. Jakbyście jeszcze nie znali, to zajrzyjcie. Świetny autor, świetne historie, w ogóle super, super sprawa. No to tyle chyba, w sensie z początkowych informacji dnia. Robimy piątek, jedziemy. Czołóweczka. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, moi ulubieni, mamy dzisiaj piątek, więc oczywiście dzień biblijny, czyli cytat będzie dzisiaj, a konkretnie, przepraszam, z Nowego Testamentu, z listu do Galatów, 4 rozdział, 7 werset. Genialne zdanie, piękne zdanie, przyjmijcie je dzisiaj, po prostu przyjmijcie to słowo jako prezent dla was. Ale niesamowite tam są po prostu rzeczy opisane. Tak mówi święty Paweł. A zatem nie jesteś już niewolnikiem, lecz synem. Jeżeli zaś synem, to i dziedzicem z woli Bożej. Dwa bardzo <laughs> piękne określenia. Syn i dziedzic. Kochani, chciałbym, żebyście dzisiaj zapamiętali, żebyście cały dzień przeżyli z tymi dwoma słowami. Jesteś synem, w sensie dzieckiem, czy jesteś córką również. Jesteś synem i córką Boga, jesteś dziedzicem i dziedziczką Boga. Co to znaczy? Nie jesteś niewolnikiem, a to znaczy, że nie musisz względem Pana Boga być tak, że coś trzeba. Kochani, oczywiście, że kiedy się jest synem, to też jest coś, co trzeba. Co to jest? To jest miłość oczywiście. Nie w tym sensie, że trzeba, tylko że po prostu kochasz swojego rodzica. I to nie chodzi o to, że skoro jesteś synem, to nic nie musisz robić. Tylko nie robisz tego dlatego, że taki jest przymus. Kochani, zobaczcie, ilu jest katolików, którzy, że tak powiem, robią rzeczy, bo muszą. Chodzą do kościoła, bo muszą, próbują żyć przykazaniami, bo muszą, bo się boją piekła. Nie wiem, coś tam robią, bo muszą, bo tak trzeba. I oczywiście istnieje takie trzeba, które polega na tym, że mówimy, okej, tak trzeba robić, bo to jest dobre, to jest zupełnie słuszne, tak trzeba. Ale kochani, my nie jesteśmy właśnie niewolnikami Boga, że jak po prostu nie zrobimy tak, jak trzeba, to On nas pośle do piekła. Nie, mamy być Jego dziećmi. Mamy chcieć z Nim być tak jak z tatą. Ja wiem, że mamy często oczywiście te dziwne wyobrażenia, bo mamy dziwnych tatów na ziemi, nie? I dlatego nam się to czasem źle kojarzy. Ale kochani, nie jesteśmy niewolnikami. Jesteśmy synami, a po drugie, jesteśmy dziedzicami. Co to znaczy? No dziedzic to jest ktoś, kto dziedziczy, tak? Czyli dziedzic to jest ktoś, kto ma prawo do majątku po swoim rodzicu. Uwaga, nasz rodzic już umarł. W sensie Pan Jezus. Zmartwychwstał oczywiście, ale umarł. Co to znaczy? Dziedzictwo zostało nam przekazane. W jego śmierci przekazano nam całe dziedzictwo Boga, czyli wszystko, co należy do Boga, wszystkie skarby Królestwa Niebieskiego, wszystkie dobra, wszystkie łaski, wszystkie błogosławieństwa zostały odziedziczone przez nas. Co to znaczy? Masz do tego pełne prawo.
Masz do tego prawo. Stawaj przed Bogiem nie jak niewolnik i nie jak petent, który przychodzi i mówi, no chciałbym tam coś tam i coś tam, ale dam to i to w zamian, bo mi się no właśnie nie należy, więc spróbuję to jakoś się odwdzięczyć albo zróbmy taką wymianę. Nie. Paweł nas uczy, masz stawać przed Bogiem jako jego syn, czy nie dlatego, że musisz i mówisz, no muszę tu być, bo nie mam innego wyjścia. Nie, tylko stajesz jak syn. Mówisz, jestem w domu, tato, cały świat jest naszym domem, ty jesteś moim tatą, ja jestem twoim dzieckiem i tato, dziedzictwo mi się należy, no to ja bym chciał. Nie w takim sensie coś za to ci dam. Tak, to jest trochę bezczelne, to jest najpiękniejsza bezczelność świata. To jest cudowna bezczelność, to jest bezczelność pełna miłości. Tato, wszystko jest moje, to ja chcę. I nie w sensie dlatego, że mamy zamiar go wykorzystać właśnie, bo nie mamy go zamiaru wykorzystać, bo on jest naszym tatą. Więc nie chcemy robić tego przeciwko niemu, bez niego i w ogóle obok niego. Jesteś dzieckiem, czyli synem i córką, jesteś dziedzicem, dziedziczką Pana Boga. Żyjcie dzisiaj z tymi dwoma słowami. Jeżeli jesteś córką, w sensie dziewczyną, to mów sobie, jestem córką Boga. Jeżeli jesteś chłopakiem, mów sobie, jestem synem Boga. I mów sobie, jestem dziedzicem, jestem dziedziczką, wszystko mi się należy. Wszystko mi się należy, dano mi to wszystko, prawnie mi to przepisano. Tato, dawaj, bo mi to przepisano. Tak dzisiaj cały dzień spędźcie. Moi drodzy, moi kochani, moi mili, moi ulubieni, moi, moi, moi. Zapowietrzyłem się. Koniec na dzisiaj. W sensie piątek, ostatni dzień tygodnia, w sensie co ja gadam, jutro będzie jeszcze sobota, a potem będzie w ogóle niedziela, to już będzie pierwszy w sumie dzień tygodnia. No w ogóle kończymy. Ściskam was, pozdrawiam was, błogosławię was i miejcie się proszę <laughs> najlepiej na świecie, moi drodzy. Widzimy się jeszcze jutro, mam nadzieję. Z Bogiem, dobrego dnia. Pa, pa.